Czasami na Twoim trawniku powstają puste, niezadarnione miejsca. Pomimo regularnego podlewania i nawożenia problem nie znika. Sprawdź, czy w pustych miejscach gleba po wyschnięciu tworzy twardą skorupę. Jeśli tak, rozwiązaniem może być aeracja i piaskowanie. Gdy podłoże na Twoim trawniku jest zbyt zbite, woda, powietrze oraz substancje odżywcze mają utrudniony dostęp do systemu korzeniowego. Korzenie traw nie mają miejsca na krzewienie. Taka sytuacja powoduje, że rośliny zaczynają rosnąć w kępach. Pomiędzy nimi tworzą się puste miejsca i efekt zwartej zielonej darni jest niemożliwy do uzyskania. Rozwiązaniem jest zabieg aeracji i piaskowania. Polega on na nakłuwaniu trawnika, tak aby ułatwić wnikanie wody, powietrza oraz nawozów w głąb systemu korzeniowego. Na początku zabiegu nisko kosimy trawnik. Jeśli powierzchnia jest niewielka, do nakłuwania możemy wykorzystać widły. Na większej powierzchni można użyć na przykład aerator kołkowy, który równomiernie ponakłuwa trawnik. Jeśli gleba jest bardzo zbita, warto użyć pustych kołków. Pozostawią one większe otwory. Po takim zabiegu równomiernie nanosimy piasek na całą aerowaną powierzchnię. Następnie wmiatamy go w dziury po aeracji. Jeśli puste przestrzenie mają większą średnicę, warto jest po zabiegu dosiać nasiona trawy. Aeracja i piaskowanie powodują ułatwienie przenikania wody, powietrza i substancji odżywczych w głąb gleby. Dostarczony piasek rozluźnia podłoże wokół systemu korzeniowego, co w efekcie sprawia, że trawa może się lepiej krzewić.